Witam serdecznie wszystkich hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Jesteśmy w naszym gołębniku lotowym, w którym były lotowane młode. Obecnie przebywają tu około szesnastu siedemnastu młódków z ostatniego lągu z rozpłodu, które są do odstąpienia. Będziemy za chwilę prezentować każdego gołąbka po kolei. Będziemy mówić numer obrączki. Jakby ktoś był zainteresowany którymś gołąbkiem, to prosimy o kontakt. Pierwszym gołąbkiem, który chcę zaprezentować, jest samiczka o numerze osiemnaście pięćdziesiąt trzy na starej obrączce z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mo już na czwartym lotku. Jeszcze sześć do końca. Będzie to samiczka. Kolejnym gołąbkiem jest nakrapiany, podejrzewam, że to będzie samczyk o numerze dwadzieścia siedem czterdzieści pięć na starej obrączce z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Będzie miał z przodu. Kolejnym gołąbkiem jest samczyk o numerze trzydzieści pięć dwadzieścia, barwy niebieskiej, na szklanym oku, bardzo dobrej budowy. Następnym gołębiem jest gołąb o numerze trzydzieści trzy siedemdziesiąt dziewięć, również niebieski. Wiele lotek do końca, też jak się pierzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Też cztery wyrzucone. Kolejnym gołębiem jest szpicata samiczka trzydzieści trzy siedemdziesiąt jeden. Pochodzi ona z gołębi od Manfreda Medera z Niemiec. Kolejnym gołąbkiem jest szpak na niemieckiej obrączce z dwa tysiące siedemnastego roku.
Co?
Prawdopodobnie będzie to samczyk na żółtym oku.
Te...
Nowela. Raz, pięć.
Dwa, cztery, pięć.
Ładnie się pierzy. Jaki numer ma ten gołąb?
No to, to co najbardziej chodziło, pięćset dziewięćdziesiąt jeden to jest.
pięć dziewięćdziesiąt jeden, pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Z dwa tysiące szesnastego roku to jest gołąb. Kolejny gołąbek trzydzieści trzy siedemdziesiąt pięć, połowo czerwony. Tyle molotek tam zrzucone.
cztery, pięć do końca.
pięć do końca, też ładnie się pierzy. Może ktoś był zainteresowany, proszę. Następnym gołąbkiem jest y, siostra z gniazda tego, tego poprzedniego gołębia, trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt cztery. Też pięć lotek do końca. Kolejnym gołąbkiem jest gołąb o numerze siedemset cztery. Jest to taki niebiesko nakrapiany.
Ktoś był zainteresowany. Następnym gołąbkiem jest niebieski trzydzieści trzy osiemdziesiąt pięć. Trzy lotka ma zrzucone na szklanym oku. Kolejnym jest y, fajny gołąbek o numerze trzydzieści trzy osiemdziesiąt trzy. Y, bodajże ma trzy lotka zrzucone. Oko skrzydło ma. Kolejnym gołębiem jest gołąb o numerze dwieście czterdzieści dwa na starej obrączce. Ten gołąb nie ma jeszcze nic zrzuconego. Niebieski. Kolejnym gołąbkiem jest gołąb niebieski o numerze trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt. Też ma pięć lotek do końca. Kolejnym gołąbkiem jest samiczka o numerze trzydzieści trzy sześćdziesiąt cztery nakrapiana. To jest taki późniejszy gołąb. Kolejnym gołąbkiem jest gołąb o numerze trzydzieści trzy siedemdziesiąt osiem, niebieski pstry. Dobrze, w jednym skrzydełku ma białe piórko. Lata ma ściepane.
To dwa?
Raz, dwa, trzy, dwa, dwa zrzucone.
Nie, sobu. Dwa chyba, nie?
No, przedostatnim niebiesko samiczka o numerze trzydzieści pięć, nie, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć.
Ja, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści pięć dwadzieścia dziewięć. Ostatnim gołąbkiem jest gołąb o, o numerze sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt, niebieski. Z linii gołębi Glendelars od pana Sieniawskiego. Tutaj mamy jeszcze około piętnastu gołąbków po gołębiach lotowych, ale nie będziemy ich łapać, nie będziemy ich pokazywać. Aby ktoś był zainteresowany, to proszę dzwonić. Wtedy można nagrać jakiś film, żeby ktoś sobie zobaczył. Chcemy jeszcze pokazać samiczka o numerze dziewięćset siedemdziesiąt siedem dziewięć dziewięć siedem.
Dziewięć, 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 siedem.
Ta samiczka w kategorii A ma koeficjent szesnaście. Jeszcze jeden taki z naszych lepszych gołębi, który w tym sezonie się fajnie pokazał, w numerze dziewięćset siedemdziesiąt, niebieski. Potomstwo jego tu jest właśnie do, do nabycia. No i tutaj kolejnym gołąbkiem jest oryginalny gołąb od Radosława Birkiewicza z Czechowic Dziedzic o numerze dwieście dwadzieścia cztery. siedem konkursów w tym roku.